Witam wszystkich serdecznie z pola, na którym można zauważyć taką dziwną roślinkę. Może w zbliżeniu trochę pokażemy tą roślinkę. O, to jest tak zwany kurdybanek. Inaczej bluszczyk kurdybanek, on tak się wije po ziemi. Tak więc yy, chciałem zwrócić uwagę na to, na pewne wartości yy, tego kurdybanka. Yy, ten kurdybanek yy, dzisiaj nie jest powszechnie znany, został wyparty przez pietruszkę i dlatego yy, tak mało jest znany, a w dawnej Polsce był powszechnie ceniony i znany. Może taka wzmianka historyczna. Jan trzeci Sobieski, kiedy miał wyruszyć pod Wiedeń, miał problem ze swoją armią. Jego armia była dziesiątkowana przez tyfus. Żołnierze umierali, nawet i konie umierały. Ale zwrócił, zwrócił uwagę na pewną rzecz, mianowicie niektóre konie, które gryzły trawę, gryzły też pewną roślinkę i o dziwo wracały do zdrowia. Przyjrzał się temu i okazało się, że to był właśnie ten tutaj, który widzicie, kurdybanek. I yy, narwał tego kurdybanka, no i zaczął robić takie nalewki, yy, zaparzać w zasadzie taką herbatkę dla swoich żołnierzy. I wracali do zdrowia. A więc całe wory tego kurdybanku, kurdybanka zabrał ze sobą na wyprawę pod Wiedeń. No i dokonał się cud. Yy, Turcy zostali pokonani. Tak więc i my dzisiaj możemy koronawirusa pokonać, wzmacniając odporność organizmu, bo to kurdybanek nie leczy, ale wzmacnia naszą odporność, że organizm sam sobie radzi z wirusami, bakteriami. A więc jak możemy po prostu to zrobić? Dzisiaj on zaczyna się dopiero przebijać i za jakiś miesiąc to już będzie go pełno. Należy po prostu go rwać, następnie suszyć w dehydratorze, czyli w suszarce, no w takiej temperaturze, żeby po prostu była poniżej czterdziestu stopni, żeby te wartości zostały zachowane i właśnie pić. Ja mam takie doświadczenie z moimi wnukami. Piją właśnie, przychodzili do, ze szkoły z chorobami, z przeziębieniami, z grypami. Od momentu, kiedy córka zaczęła im podawać kurdybanek, czyli napar z tego kurdybanku, nic nie chorowali. Tak więc polecam Wam ten kurdybanek, a więc suszony, tak jak już wspomniałem, ale możecie robić też inaczej. Możecie zrywać te listki, opłukać je w wodzie i oczywiście włożyć do woreczka foliowego i do zamrażalnika. I taką zamrożoną, taki zamrożony kurdybanek możecie po prostu wkrajać do jakiejś sałatki takiej surowej, która załóżmy spożywacie czy na śniadanie, czy do obiadu. I on ma taki wspaniały zapach, taki no niepodobny do innego zapachu, jedynie kurdybanek ma taki zapach, ale przyjemny. I dlatego w ten sposób kulinarnie, no i też przez picie, można po prostu wzmocnić sobie odporność organizmu. A więc życzę w dobie koronawirusa dużo zdrowia.
A surowo można?
Yy, tak właśnie na surowo te, yy, te listki na surowo powinniśmy stosować.
Dziękuję.